Siema, siema, tutaj Kesiek. Jeżeli film wam się podobał, to zostaw łapkę w górę dla zasięgu, subskrypcję dla informacji o nowych filmach. Przyjacielem kanału jest firma Gigabyte oraz marka AORUS, która robi sprzęt najwyższej jakości dla graczy. Znajdujemy się w Sandomierzu i sobie teraz trochę pochodzimy po nim. Hubert! Zobaczcie. Ratusz. Tak wygląda ratusz w Sandomierzu. Tutaj był kręcony film. Wiesz, Hubert, jaki film był kręcony, czy nie? Ojciec. Wiesz jaki, czy nie? Ojciec Mateusz. Jeszcze jest wszystko pozamykane. Ogólnie jest jeszcze rano. Pójdziemy sobie tędy. O, to jest ten ratusz, patrz. I ogólnie z drugiej strony tego ratusza to jest ten zegar słoneczny. O, tu jesteśmy ogólnie na rynku w tym momencie. To wam to zobaczycie, jak cały rynek w Sandomierzu wygląda, a później może przejdę się z dzieckiem do podziemi. O, stoją, może samochodami się przejedziemy. Zależy, ile wszystko będzie kosztowało. Chciałbyś się tak przejechać, Hubert? Zobaczymy, ile będzie kosztowało, jaki będzie w ogóle koszt. O, zaraz wam pokażę ten zegar słoneczny. O, patrzcie. To jest ten zegar słoneczny. O, to jest ten zegar. Patrz. Widzicie? O, stoją samochody.
Tak. O, tam jeszcze jedzie tam.
Tymi samochodami się Sandomierz zwiedza. Tutaj jest.
O, patrzcie, tu jedzie.
Tu jest. Chodź, pójdziemy się spytać, ile takie kosztuje taka wycieczka, zwiedzanie Sandomierza.
Jest możemy tym. Jestem możemy.
Ja musimy się spytać, Hubercik, ile kosztuje taka wycieczka. Wiesz?
Taki fajny.
Co?
Tak.
Chodź się spytamy.
Jest dla dwóch osób. Przypomnij, ile kosztuje taka wycieczka?
30 zł osoba dorosła, dzieci od 3 do 12 roku życia 20 zł.
Aha, no to chłopcu drogo, 20 zł, żeby się samochodem przejechać po rynku. To drogo, nie? A. Tutaj jest Hubercik. Pokaż się ładnie. Pomachaj widzom. No. Idziemy. O, tu macie knajpy. O, tutaj są. O, oj, pogoda coś nie za bardzo, oby nie chciało padać. Patrzcie, jakie chmury ciemne. Tutaj studnia. Tu macie studnię. O. Co, Hubert? Patrz, jaka studnia. To jest chyba studnia, zaraz zobaczymy. A Hubert tu siedzi. Zwiedzanie miasta z przewodnikiem. Opłata 20 zł od osoby. No, studnia. Siema, koleżko. O. Tak wygląda cała studzienka. Tu mamy jakiś pomnik. O, tu mamy pomnik. Ten rynek ogólnie, no nie jest duży ten rynek. Zaraz się Hubercika spytam, gdzie chce iść. Hubert! Gdzie chcesz iść? Gdzie jakie idziemy atrakcje?
Nie wiem.
Idziemy pod ziemią? No, zobaczcie. Tutaj jest ta sala rycerska. Tutaj później pójdziemy tak samo, tylko że ona jest otwarta od godziny 10. Patrzcie. O.
Zbrojownia. Chorągiew rycerska ziemi sandomierskiej, rok założenia 1994. Zbrojownia. Tu mamy po angielsku. Później tutaj przyjdziemy, tylko że to jest od 10 godziny dopiero otwarte. No zamknięte. Siema, halo. Halo. Idziemy, chłopcu. Prawda? Zobaczcie, ile teraz najechało się tych samochodów wycieczkowych.
Zobaczcie.
No właśnie. Zaraz zobaczycie. O, jaki rządek stoi. Fajnie, że pogoda dopisała. Co, Hubert? No fajnie, nie? Zobaczcie, jaka kotwica. Tutaj też jakieś muzeum tego ojca Mateusza, co tu kręcili. Patrzcie, o, jedzie kolejny samochód.
Zobaczcie, nie.
O, ile jest?
Tam jeszcze jeden.
No jedzie, no. O, nie ma gdzie stanąć.
No ma tu.
Słucha? O, policja jedzie. Zobaczcie, jak sobie jadą te samochodziki, o. Tu jest jeden, tam drugi. O.
Patrzcie, jak teraz
Co? No jedzie, jedzie, o. Teraz można to zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Co, chłopciu?
patrz, ile mają te dwa słowa.
No.
Patrz, patrz, mają.
Zabytkowe samochody. No.
O,
Mhm.
o, to fajny złote.
No tam stoi kolejny już, chłopciu.
Patrzcie. Jeszcze tam potaj, potem patrzcie.
Pokażę już.
Stali to.
No tu mamy samochodzik.
Zapasowe koła.
Koło ma zapasowe?
Tak, papa. O, ja ma koło.
No, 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 no. Hubert, chcesz tu wejść? Wsiadaj, wsiadaj, właź. No właśnie tam, ja ci zrobię zdjęcie. No. No popatrz się. Oj, oj, oj. Patrz się. Zrobiłem, chodź. Tu też żeśmy już byli. Teraz wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Przejdziemy sobie jeszcze raz koło tych samochodzików. Co? Moi drodzy, moi mili, witam Państwa. Ma się zmienić tu. Idziemy tędy. No, zapasowe, jakby się koło przebiło, nie? Hubert. Później trzeba będzie pójść coś zjeść. Co, Hub, czy nie? No patrzcie. Zrobić ci tu zdjęcie? No to chodź, ja ci zrobię. O, Hubert już wchodzi, już wchodzi, już się popisuje, nie? No o tak, no weź się połóż na tym, no. O. Jeszcze bliżej. Chodź. No. Tak, to chodź. Tutaj będzie to z tym ojcem Mateuszem, te figurki. Reklama. Zaraz wam pokażę. O, patrzcie, dzwoni. Ale elegancko, utrafiłem na moment, który chciałem. Patrzcie. Z tego miejsca to dzwoniło. 6 za 15. Z tego wychodzi, że co 15 minut dzwoni.
I za 15 minut.
Zobaczcie. To jest to, co ja wam mówiłem z tym ojcem Mateuszem.
A tam już nie byliśmy, tam dalej, tato.
Co? Gdzie nie byliśmy?
Dalej.
Pójdziemy, a to chodź, zobaczymy. Chłopciu, otwórz te drzwi, może otwarta ta sala rycerska, zobacz.
Nie będzie.
A zobacz. Zamknięte, co? Tutaj jest jakaś boczna uliczka. Chodź, chłopciu. Ktoś chodzi po Sandomierzu na górze, na linie. Zaraz wam pokażę, jak chodzi ktoś. Nie, Hubercik?
Aha. Ja dużo.
Co mówisz?
Tak. Miecz modlowy.
Z mieczem chodzi ktoś?
Tak, chodź. Mieczem. Jak na tym zdjęcie.
O, patrz, Hubert, rycerz stoi, rycerz. Zbroja rycerska.
Zobaczymy.
Popatrz się. Co? No. No już Hubert zadowolony, bo już rycerze są. Chodź tu, Hubciu, chodź.
A nawet patrz, tu nawet tato, tu nawet oblonić możemy.
Wystrzałowy Sandomierz.
A patrz, patrz.
Patrz, jaka armata, zobacz. Dzień dobry. Nie, nie, dobrze. A od której będzie otwarte? Mhm. Zobaczcie te armaty. Chodź, Hubciu. O, tu nagramy. A, tu mamy strażnicę. Otwarta od godziny 10:30.
Strażnicy tu są. Tato, to są strażnicy. Strażnicy.
Widzisz, chłopcie, co to się kiedyś robiło? Chodź, wstawaj tam. Wstawaj tam. Tutaj się kiedyś głowę ucinało.
A jak?
No.
A jak?
Tak ktoś kradł.
Jak?
O, tutaj się wkładało ręce, głowę. No wyżej się wkładało. Ale to jest, chłopciu, zamknięte jeszcze, chodź. Chodź, jeszcze to jest zamknięta ta strażnica. Chodź. Chodź, Hubert, chodź. Wiem, chodź, chłopciu.
Coraz więcej ludzi się zbiera tutaj w Sandomierzu. Tam w oddali, patrz, czy to widać, czy...
Co tam jest?
O tam, gdzie jest tam to wejście, to jest brama opatowska.
Co?
Na tą bramę opatowską można wchodzić i podziwiać Sandomierz z góry. To taki, no inaczej taras widokowy. No, cały taki taras widokowy.
Bardzo, bardzo. A tu są tacy inni.
No gofry, gofry.
Ja też chciałem do
Mhm. Co, Hubciu? O, Hubert to nie ma z mieczem, tylko z jakimś kijem chodzi tam, o, widzisz? Na tym sznurze.
Nie ma tam linii.
Zobaczcie. Tam ktoś chodzi, widzicie? A tutaj sprzedałem pamiątki.
A tam broń.
O, pamiątki są. Gdzie są bronie? A no, chodź.
I tam broje.
Pójdziemy się spytać, po ile takie bronie?
Tak? Dobra. Dobra, będą cenie
Słucham?
Tata, będą cenie chłopów.
Jak będą tanie, jak będą drogie, to nie kupisz.
My.
O, ktoś tam jest na tym widoku, na tej bramie opatowskiej. O. Widzicie? Ktoś tam jest. O, patrzcie. Ktoś tam siedzi. Hubercik, zostaw. Zobaczymy, kto tam chodzi po tej linie.
Zobaczymy. Tam jest.
Patrzcie. O, ktoś tam sobie chodzi.
Ja pistoletem to tak.
Co pistoletu?
Pistoletem. Pan.
O, ktoś tu sobie chodzi.
Ma do stopy.
Co? No tutaj kończymy kolejną część filmu i później w zbrojowni.